Dolecieliśmy, słuchajcie, jesteśmy na Hat Yai i teraz idziemy po odbiór bagażu. Idziemy po odbiór bagażu i mamy zamówionego busa, który zawiezie nas do portu.
Do portu Pakbara, a następnie płyniemy speedboatem na KoH Lipe.
Pojechaliśmy busem, odebraliśmy właśnie bilety i zapłacić za speedboata. My korzystamy z firmy Ploesham, więc zaraz będziemy płynęli na KoH Lipe. Słuchajcie, jesteśmy. Dopłynęliśmy. Przepiękna rajska wyspa o przepięknym lazurowym. Zobaczcie sami. KoH Lipe. Resztę wam zaraz pokażemy. Już się zameldowaliśmy, jesteśmy w naszym hotelu. Mamy bungalow, idziemy, kochani, zobaczyć, zrobimy room tour. Zrobiliśmy sobie bungalow właśnie z takim oto widokiem. Malutki, ale bardzo ważne było, żeby był z klimą. Jak będziemy się budzić, będziemy mieli, zobaczcie, taki widok. Wszystko w drewnie, umywaleczka i łazienka oczywiście na miejscu.
Wchodzimy, kochani, na Walking Street, czyli tą główną ulicę, gdzie mamy street food, restauracje, masaże i wszystko, co chcemy. Szukamy tutaj coś do zjedzenia, a później może skoczymy sobie na plażę i tak spędzimy dzisiejszy pierwszy wieczór. Zaczynamy jedzonko. Tajska zupka, spring rolls. Adam sobie wziął ryż właśnie.
Makaron.
Siedzimy, makaron, przepraszam, właśnie siedzimy sobie w restauracji na Walking Street.
Tak, jesteśmy w Pattaya.
Smacznego. Papaja mam jesteśmy.
Tak jest.
Pojechaliśmy sobie tuk-tukiem po śniadanku na jeden z piękniejszych widoków tutaj na wyspie KoH Lipe. Jest to.
Nortpoint. Jest to jedna z najładniejszych plaż. No chyba nawet w Tajlandii, z tego co powiadają.
Zobaczymy, czy to naprawdę najpiękniejszy widok, najpiękniejsza plaża w Tajlandii. Ocenimy.
Tak magicznego, czystego miejsca, kolorowego, przepiękny piasek jak mąka, słuchajcie, i do tego błękit wody, no lazur, błękit, to jest coś niesamowitego, zobaczcie. Tak pięknym miejscu, słuchajcie, dawno, dawno nie byliśmy, no zachwyca, zachwyca.
No, takie tajskie Malediwy.
Tak, jak wcześniej byliśmy na wyspie Kongai, to nie mieliśmy tak ładnej plaży. Plaża była zupełnie inna.
Nie, taka była smutna czasami. Była ładna woda, ale aż tak nie powalała. Jak ta.
Piasek jak mąka, mięciutki, nie trzeba żadnych butów do wody. No i ten lazur, pływające łódeczki, knajpeczki kolorowe, no powiem wam, naprawdę chill ogromny, polecamy. Żegnamy się tutaj z tym pięknym miejscem. Słuchajcie, wynajęliśmy sobie łódeczkę i będziemy płynęli teraz na Pattaya Beach. Pokażę wam, jak wygląda Pattaya Beach. Wczoraj byliśmy wieczorem, właśnie tam piliśmy te fajne drineczki. I stamtąd przejdziemy się Walking Street i pewnie pójdziemy do Papaya Mam coś zjeść.
Dopłynęliśmy, tutaj jest nasza łódeczka i zobaczcie, Pattaya Beach równie piękna, biały piasek jak mąka, piękna woda. A do tego tutaj mamy bar, resorty, restauracje. No i oczywiście tutaj mamy wejście na KoH Lipe, na Walking Street, czyli na tą główną ulicę miasta, gdzie są wszystkie street foody, stragany, przepyszne jedzenie, więc tak jak Wam wspomniałem, my chwilę tutaj pobędziemy i idziemy jeść.
Idziemy jeść. Później chwila relaksu, odpoczynku i wieczorkiem drinking.
Jedliśmy ponownie, bo wczoraj już tutaj jedliśmy. Zamówiliśmy sobie oczywiście tajskie jedzonko, kokoska. Jesteśmy w Papaya Mom, KoLipe, na Walking Street. Przepyszne, słuchajcie, jedzenie, naprawdę polecamy. Wracamy, słuchajcie, do naszego resortu. I przy naszym resorcie jest najwyższa góra tutaj na wyspie KoH Lipe. To jest miejsce zbiórki w razie tsunami. Takie są oznaczenia. I na górze, zobaczcie, jest przepiękna świątynia.
Oczywiście mnich strzeże. Mamy tutaj posąg Buddy, dary dla Buddy. Tam zauważyłem kilka takich namiotów, kilka takich prowizorycznych chatek. I w tych prowizorycznych chatkach, słuchajcie, medytują mnisi. Też dość magiczne miejsce. Bardzo fajne. I wracamy.
Clap your hands if you're ready for the beat drop. Clap your hands if you're ready for the bass drop. Clap your hands if you a crazy motherfucker. I say clap your hands.
Jaki Maciu? O i do tylu pan nalewa, mówi.
Ile? No ale jest tam miarka.
Madziu, twój drink przyszedł. Wow.